Jak się domyślacie, nie bez powodu stoimy przed znakiem kierującym nas na Zieloną Górę. A powody są co najmniej dwa. Po pierwsze, autor tej znakomitej trylogii, o której Wam dzisiaj opowiem, pochodzi z Zielonej Góry. A drugi powód jest taki, że rzecz dzieje się właśnie w Zielonej Górze. Komisarza Igora Brudnego poznajemy, kiedy z Warszawy zostaje wezwany na komendę w Gorzowie Wielkopolskim. Tam mają dla niego niecodzienną wiadomość. Jaką? Na komendzie w Gorzowie Wielkopolskim Igor Brudny dowiaduje się, że bliźniaczo podobny do niego mężczyzna popełnił okrutną zbrodnię. Jest oskarżony o tę zbrodnię. Wraca do Zielonej Góry, a tam okazuje się, że nie tylko będzie musiał oczyścić się z zarzutów, ale przede wszystkim zmierzyć się ze swoją trudną przeszłością. Fabuła trylogii jest wielowątkowa. Co wydarzyło się w Zaborze, co wydarzyło się w klasztorze sióstr Hieronimek i co wydarzyło się na moście w Nietkowie. Na most zapraszam już teraz. Nawigacja pokierowała go na drugi koniec wsi, następnie wąską asfaltówką w dół, w kierunku rzeki. Gdy minął ostatnie zabudowania, jego oczom ukazał się niezwykły widok. Przystanął, aby ocenić sytuację. Pola poniżej dosłownie tonęły w gęstej jak mleko mgle. Wszystko wyglądało prawie tak samo i o zgubienie drogi nie było trudno. Pomyślał, że na własne życzenie pcha się prosto w pułapkę. Budny spojrzał na ekran nawigacji. Do celu pozostało pięćset metrów. Droga prowadziła po szczycie wału. Na jej końcu znajdowały się tory i unoszący się nad morzem bieli stary most kolejowy. Zima. W lesie nieopodal Zielonej Góry zostaje odnaleziona odgryziona ręka człowieka. Kto za tym stoi? Czytajcie. Oczami wyobraźni ujrzał wściekłe oblicze siostry Gwidony, która trzymając go za ucho wprowadziła w mrok piwnic. Od kiedy pamiętał, wydawała mu się stara, brzydka i pomarszczona. Miała bardzo blisko osadzone małe oczy, haczykowaty nos i wielkie usta, przez co gdy rozwierała je w krzyku, przypominała miotającą zaklęcia wiedźmę. Zawsze z dyscypliną w ręku, której nie wahała się użyć wobec nawet kilkuletnich dzieci. W tej części Zielonogórskie lato przerywa kolejna zbrodnia. Zostaje zamordowany prokurator Brunon Kotelski. Szykuje się najtrudniejsza sprawa w życiu Igora Brudnego.
Komisarz Igor Brudny był mężczyzną w kwiecie wieku. Nie przykładał wagi do tego, co nosi, dlatego zwykle wkładał, wyglądał tak samo. Golił się raz na tydzień, jak miał dużo pracy w terenie, to czasem raz na dwa. Większość współpracowników widziała w nim gbura, ale nie rozdzierał szat z tego powodu. W zasadzie nawet mu to odpowiadało. Przynajmniej nie musiał udawać i każdemu z osobna mówić rano dzień dobry, gdyż wychodził z założenia, że nie ma sensu chwalić dnia przed zachodem słońca. Dobre dni przytrafiały mu się rzadko, ale potrafił je docenić zwykle wieczorami. Komisarz Brudny był też człowiekiem o dość zagmatwanej przeszłości. Nikomu o tym nie mówił, ale tak naprawdę nie nazywał się Brudny. Nazwisko to przyjął tuż po wkroczeniu w dorosłość, gdy postanowił zniknąć z miejsca, gdzie się wychował i raz na zawsze zerwać ze światem, który los mu wybrał. Jedynym transferem z życia numer jeden do życia numer dwa był właśnie Brudny, Brudny Harry. To na cześć tego ascetycznego gliniarza, którego grał nie mniej surowy w życiu prywatnym Clint Eastwood. Czy Igor Brudny jeszcze powróci? Czy poznamy dalsze jego losy? Czy to już koniec? Doczytajcie w tej części. Po przeczytaniu tej serii będziecie na pewno musieli wziąć kilka głębokich oddechów. Nagromadzenie grozy, zła, morderstw, krwi. To nie pozostawi Was obojętnym. Czytajcie koniecznie. Według mnie to najlepszy kryminał, który przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym roku. I Wy czytajcie koniecznie. Zapraszam na kolejne spotkanie. Pa!